Witajcie! W tym filmiku zaprezentujemy Wam grę NBA 2K13 za sterami i Paweł.
Michał? Dobra, to gramy dzisiaj świąteczny mecz. Dzisiaj 25 grudnia i NBA właśnie gra ten najlepsze mecz, jakie ma w zanadrzu, w swoim kalendarzu.
Tak, my akurat prezentujemy tutaj mecz Oklahoma z Miami.
Tak, tutaj właśnie ja gram Oklahomą.
Powiedzmy może, jakie zmiany zostały wprowadzone w tej edycji w stosunku do edycji poprzedniej, czyli do NBA 2K12.
Na pewno jest zmienione sterowanie, moim zdaniem na lepsze. Chociaż i tak to jest ta gra, którą zdecydowanie najlepiej gra się na padzie, ale na klawiaturze też moim zdaniem da się grać. Są też tak zwane umiejętności zawodników nowe, znaczy jak nowe. Takie każdy zawodnik ma swoje specyficzne cechy, które są bardziej uwydatnione w tej serii. Na przykład, no wiadomo, tam LeBron potrafi wsadzać piłkę, Kevin Durant bardzo dobrze rzuca, i Serge Ibaka dobrze blokuje, Kendrick Perkins dobrze broni. To zostało bardziej uwydatnione w tej serii, te umiejętności zawodników.
Tutaj każdy zawodnik ma ograniczoną ilość, tak? Znaczy każdy ma inną ilość tych swoich skilli, tak?
Tak, maksymalnie 5 tych takich dodatkowych umiejętności może mieć każdy zawodnik, ale to 5 tylko mają te największe gwiazdy, takie właśnie jak LeBron, Kevin Durant. Więc to jest na pewno jakieś usprawnienie tej serii i jakaś nowość. Tak tutaj naprawdę to jest, moim zdaniem to jest najlepsza seria sportowa obecnie na rynku.
No, czy w sumie konkurenta to nie mają, ale
Znaczy nawet mi się lepiej gra w 2K niż w FIFA powiedzmy 13, chociaż to może dlatego, że ja lubię koszykówkę.
no to możliwe. <clears throat> Czy to jest najlepsza gra sportowa, jaka wyszła?
Tak moim zdaniem tak. To jest zdecydowanie najlepsza gra sportowa. Chociaż niewiele, nie masz wielkich bardzo zmian w stosunku do 12, ale na pewno warto się przesiąść. No, uaktualnione składy są, lepsze sterowanie. Coś tutaj, widzicie, nie mogę się wstrzelić, ale sobie poradzimy.
No tak, dla każdego fana koszykówki to na pewno jest pozycja obowiązkowa. <clears throat> Nie ma tutaj żadnych wątpliwości.
Ciężko to jest zapilnować tych niektórych. Aj, blocking foul.
Jak widzicie, grając z tymi najlepszymi nawet nie zawsze jest łatwo.
Krzysiu było rzuty wolne. Tutaj rzucała bardzo ładnie.
Jak widzicie, Russell Westbrook nie rzuca dobrze za 3, podobnie jak w Realu. Ale ja sobie właśnie mam taką taktykę, że lubię rzucać za 3, <laughs> nawet tymi zawodnikami, którzy nie są do końca tego stworzeni. Na przykład taki Kevin Durant widać, że już dużo lepszą technikę ma, dużo częściej trafia.
Ale chyba możliwe jest granie słabszą drużyną i wygranie z tymi najlepszymi.
Tak, zależy jaki poziom trudności, już na Hall of Fame to już jest naprawdę bardzo trudno. Też muszę podkreślić, tutaj się dużo trudniej broni niż w poprzednich częściach. Tutaj często tracę te ponad 100 punktów, jak gram powiedzmy kwartę 9 minut. Bardzo ciężko się wybronić tak poniżej 100 punktów. Trzeba być naprawdę już obcykanym w te klocki. A już LeBrona to naprawdę ciężko wybronić. Można tutaj w takim wzroście i sile on tak kozuje. Proszę zobaczyć, no.
O. Że tutaj piękna akcja, którą można stworzyć za pomocą. <clears throat>
No w tej grze trzeba przyznać, że LeBron jest to klasa sama w sobie. No i tutaj nieudane podanie.
Walczymy do końca.
O, taki mały, <laughs> powiem, że nie tak efektowny jak przed chwilą Miami to zrobiło, ale
No, widać wyrównany mecz.
nie powiem, jestem wielkim fanem NBA. Gram w 2K od serii 2K10, która wyszła jako pierwsza na PC-ta.
Wtedy jeszcze w live'a się grało.
Tak, wtedy właśnie ostatni, chyba 0.8 był ostatnim live'em, który wyszedł na PC i potem się właśnie przestawiłem na NBA 2K.
0,6 nawet.
No teraz na live nie wchodzą w ogóle ani na konsolę, ani nawet na PC, nawet
Miał być NBA Elite, ale też wstrzymano.
też ten pomysł upadł.
Stwierdzili, że nie będą tak dobrzy jak konkurencja. Poza graniem takich meczów oczywiście są inne tryby.
Tak, oczywiście można tutaj grać jednym zawodnikiem stworzonym przez siebie, taką karierę, gdzie najpierw są mecze no takie przeddraftowe, gdzie rozgrywam takie mecze, powiedzmy, jest, znaczy w tej edycji jest taki w sumie jeden mecz rookie kontra mecz rookie takich, gdzie po tym meczu właśnie jesteśmy oceniani, potem wybierani w drafcie przez jakąś drużynę i potem kontynuujemy tą karierę drużyną, która została przez nas, drużyna, która nas wybrała. Jesteśmy właśnie, nam się gra cały sezon, można potem przejść, draftować się. Naprawdę fajna zabawa na długie zimowe wieczory.
Ponadto są takie tryby streetowe takie trochę.
Tak, taki zwany NBA Blackpool, to można zagrać takie mecze właśnie.
No, streetowe. Kilka trybów 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3. Też właśnie było DLC All Star Weekend, ale to chyba właśnie na PC to nawet nie wyszło, a na konsolach to było osoby, które kupiły przed preorder, ale na kompa właśnie nie ma tego All Star Weekend. Trochę szkoda właśnie, to byłem napalony trochę na te wsady, konkurs wsadów i konkurs za 3 punkty.
To było fajne.
Też trzeba przyznać, że tu jest bardzo poprawiony multiplayer w tej grze w porównaniu do poprzednich części. Jak grałem 2K10, to już było
To dopiero raczkowało chyba.
to masakra była, bo z kumplem nie mogliśmy dokończyć żadnego meczu, było albo coś przerywało, a jak już graliśmy, to tak lagowało, że dało się grać. To była jakaś tragedia, tutaj zdecydowanie to poprawili. Chociaż są też takie tryby jak gdzie się gra takimi starszymi zawodnikami. Tak jest tak Michael Jordan, Hakeem Olajuwon. Jest też takie właśnie dużo takich no, starszych drużyn z lat 90. na przykład. Na przykład Chicago Bulls z lat tych, kiedy zdobywali mistrzostwa z Michaelem Jordanem i Scottie Pippenem, Dennisem Rodmanem. A także zespół Dream Team USA z 92 roku, który zdobywał złoto olimpijskie. Zasłonę, fajnie się tutaj zasłony robi, że teraz tego nie pokazałem. Ale wystarczy lewy przycisk, podchodzi zawodnik.
Trochę trzeba jednak wprawy, żeby ogarnąć te wszystkie te opcje.
To no, na padzie jest to łatwiej, ale na klawiaturze też w ogóle jest hardcore. Na padzie już się ciężko czasami ogarnąć.
No, lepiej się gra na padzie.
Tak, no, Xbox albo jakiś inny pad.
No.
Sklep to jest najlepsza opcja.
Mamy właśnie drugą kwartę i na razie się udaje prowadzić się.
No, na razie prowadzimy 2 punktami. Tutaj za bardzo gram za 3 punkty. Taki jest właśnie mój styl gry, ale Oklahoma niekoniecznie zawsze wychodzi. To nie mają tak dużo strzelców aż. Te podania też właśnie zostało dodane podanie kozłem. Po naciśnięciu lewego wampera można podać kozłem. Poprzednio było tak randomowo, że zawodnik tak w sumie podał jak chciał. <laughs> Znaczy, no jak było lepiej ustalone przez komputer. Teraz można sobie wybrać, czy podać kozłem, czy górą.
Właśnie był pokazany też taki post move po naciśnięciu przyciska B na padzie Xboxa. Właśnie są dodatkowe takie kozły, które łatwiej obrońcę pokonać. Tu właśnie widać też skład nie jest do końca zaktualizowany, bo James Harden jest tu jeszcze w Oklahomie, a jak wiemy, wszyscy kibice koszykówki wiedzą, że teraz w Houston Rockets. Tutaj Chalmers, ciężko, naprawdę ciężko jest bronić w tej grze. Trzeba mieć wprawę. No, zobaczymy na te skill pointy. Jak widać, Russell Westbrook właśnie ma 5. Nie wiem dokładnie, co te oznaczają dokładnie te przyciski. Znaczy no te ikonki, te przyciski, ale na przykład Westbrooka to tam jest taka flaga. Pewnie oznacza szybkość. Jakaś drabinka, tam by jeszcze było widać. I przechwyty. Ok, tam było widać właśnie taki celownik, czyli znaczy, że ma bardzo dobry rzut. O, właśnie Nasser właśnie łatwo przyjmuje piłki. Bardzo łatwo nawet. Coś efektownego spróbuję zagrać. Oj, oj, oj.
Ajajaj.
<laughs> Chciałem. Ale jupa, ale coś Westbrookowi nie wyszło. A nie, to już piłka. To się odbił obrońca. Myślałem, że tak posłał w aut. Bez namysłu żadnego. Collison. Próbuje się dostać pod kosz, ale jest ciężko. Ale półdystans też jest dobry w Oklahomie.
Warto też dodać dobrą ścieżkę dźwiękową. Tutaj tego pewnie nie słychać, ale
Nie słyszycie, bo mieliśmy problemy z dźwiękiem w tej grze, ponieważ bardzo strasznie był głośno ten dźwięk, nie dało się go tak zrobić, żebyście słyszeli nasz komentarz i dźwięk z gry, dlatego właśnie jest wyciszony, ale soundtrack jest trochę inny niż w poprzednich częściach. Taki bardziej urozmaicony. Są kawałki na przykład z Rihanną, chociaż głównie z tej Jay-Z. Jest tam, był on tym głównym producentem, takim, to nazwać takim konsultantem i głównie umieści swoje kawałki, ale są one fajne, więc nie mam do niego pretensji, że je umieścił w tej grze. Jest też taki właśnie Coldplay, na przykład U2, takie odmienność niż w poprzednich częściach, gdzie był sam rap, powiedzmy. Też było fajne, ale odmienność też jest fajna. Na pewno w cenie. Tutaj powoli druga kwarta dobiega końca.
Oj, tu mam kroki mi się. Podwójne kozłowanie, niepotrzebnie B nacisnąłem. To jest właśnie fajne sterowanie, że można tych zawodników kontrolować w 100%. Dokładnie zrobić, żeby zawodnik zrobił taki ruch, jaki chcemy. To wszystko dzięki właśnie analogom też, głównie w padzie. Może pokażę post move, jak mi się uda to grać. Czekaj, muszę tutaj Perkins post up. Staram się pokazać jakiś właśnie ruch taki. Taka pompka właśnie i coś takiego też można. Można też się obracać, ale to może akurat Perkins nie jest zawodnikiem, który ma jakieś bogate manewry podkoszowe. No, tu Jamesa strasznie trudno, ale Sefolosha sobie poradził. Jakaś kontra może się uda na koniec 6 sekund. Albo za 3 rzucę. Hardenem trafi, a nie trafiliśmy. Dobra, po pierwszej połowie właśnie prowadzę.
Tak. To jest dobrym wynikiem przy takim poziomie trudności.
W sumie nie wiem, jaki ma włączony, bo gram na karierze, znaczy na The Association Los Angeles Lakers, ponieważ to jest mój ulubiony zespół.
Tak.
Więc nie wiem, jaki jest poziom trudności włączony. No i gramy dalej, druga połowa. Zasłonę może od Ibaki. Durant tutaj jest zabójcą punktowym, strasznie bardzo fajnie się nim gra. Zresztą w sumie wszystkimi drużynami tych takich topowych to bardzo fajnie gra. Na przykład takim Washington Wizards jest naprawdę ciężko się gra, trzeba się wysilić na większy poziom trudności, na wyższy poziom trudności, żeby coś w ogóle nimi ugrać.
A jak na przykład sprawują się umiejętności Gortata? Wiesz może?
Zresztą Gortat w sumie ma bardzo dużo, ma 80 bodajże tych overallu, tych punktów umiejętności, co jest wynikiem naprawdę moim zdaniem bardzo dobrym. Programiści docenili naszego jedynaka w NBA.
Jakieś skille ma, czy...
Czy coś tam ma na pewno, czy dwa albo trzy, ja nie pamiętam, bo nie gram w Phoenix Suns w karierze.
No to jest jednak osiągnięcie.
Nie no, nasz Polak jest naprawdę tutaj doceniony, bo Phoenix jest znany jako najlepszy gracz, ma najwięcej umiejętności. To jakaś kontra może się uda jakoś efektownie skończyć.
No, przewaga się nieco zwiększyła.
Jakoś mi dobrze idzie właśnie trójki. Szczególnie Durant zwrócił 23 punkty z 37, to nie świadczy dobrze o obronie Miami. No, a Durancie właśnie, albo o jego wysokich umiejętnościach świadczy też Duranta strzeleckich. Albo to jest po prostu niski poziom trudności. <laughs>
<laughs> Możliwe.
To nie będę teraz tego sprawdzać, żeby nie przerywać gameplayu. O, widzicie, nawet Westbrook tutaj trafia ładnie. Czasami jak się ma. Trzeba też właśnie powiedzieć, że tutaj każdy zawodnik ma jedną technikę rzutu. Trzeba się przyzwyczaić do każdego zawodnika, odpowiednio długo trzymać ten przycisk rzutu. O, nie weszli, bo obrona była dziurawa. Jeśli oglądacie ten filmik, jesteście kibicami NBA, to możecie w komentarzach pisać, kto wygra w tym roku ligę. Jeśli też dzielić się swoimi opiniami na tematy ligi w komentarzach.
No i który klub jest waszym ulubionym?
I właśnie, który klub z waszym ulubionym zespołem.
O,
Właśnie.
to było fajne.
Pokazuję właśnie, jak efektownie to można grać. Też spróbuję coś tutaj może wykombinować efektownego. O Jezusie.
No, nie zawsze się udaje.
Ale trójki mi siedzą, więc nie ma. Ajaj. Za nisko podrzucił.
No prawie.
Znowu taki layup nie wsad. My się tutaj właśnie z Pawłem postaramy też rzucić może kilka filmików. To właśnie przerwa świąteczna jest. Może powrzucamy jeszcze jakieś gameplaye czy let's play, może jakieś recenzje jakiegoś sprzętu czy czegoś na kanał.
Tak, no na pewno jakieś takie filmiki się pojawią.
Coś ostatnio zaniedbaliśmy go.
No, ostatnio mało tych filmików.
No w sumie wszystkie tytuły mamy, takich z tych nowszych mamy praktycznie wszystkie tytuły zakupione. Jak kto wie, może jakiś Call of Duty multiplayer albo no piszcie sobie komentarz, jaki filmik chcecie następnie, czy Far Cry na przykład, czy Call of Duty Black Ops 2 multiplayer albo single player.
No właśnie. Jeżeli tylko będziemy mieli taką grę, którą chcecie po prostu w komentarzach, to przedstawimy ją.
No w sumie
<laughs>
mamy w sumie prawie wszystkie, mi się wydaje.
No ale wiesz, zawsze <laughs> ktoś będzie chciał jakiś oryginalny tytuł, nie wiem, na przykład symulator farmy czy coś.
No właśnie, symulator też tego wyszedł ostatnio, no Euro Truck, tych ciężarówek,
No, bardzo popularny w sumie.
ale właśnie akurat tych tytułów symulatorów nie mamy w swojej bibliotece.
Tak, ale cieszą się one dużą popularnością.
No pewnie więcej wyświetleń by miała pewnie symulator właśnie farmy niż gra z NBA.
Z tego co wiem. Tak, <laughs> no zapewne.
Bo to NBA nie jest takie bardzo popularne w Polsce. Bardziej piłka nożna. Myśmy zrobili ten. Z FIFA też możemy zrobić gameplay, ale to może jest temat już taki dosyć starszy.
Trochę tak. Już sporo się pojawiło tych gameplayów.
Trochę wykorzystany już.
A z NBA to tak mało jest, bo właśnie większość idzie na FIFA. A jako NBA tak trochę <clears throat> nie ma.
No, coś mają naprawdę bardzo słabą skuteczność. A Durant tutaj muci strasznie, a jeszcze teraz nie trafił. Się kończy się kwarta. Zablokujemy Westbrookiem. Ale nie trafiło Miami.
Ostatnie sekundy.
A też taki alley-oop. Mały, ale trafiony. Ojej.
4, 3, 2, 1. A jeszcze jest <laughs> szansa na rzucenie.
No myślę, że tam dwa razy mi się udało trafić gdzieś tak z połowy, ale to naprawdę bardziej kwestia przypadku niż...
Ale cieszy takie coś, jak się <laughs> trafi.
No cieszy. Chyba że przeciwnik trafi, to już nie cieszy.
<laughs> Dokładnie. Przed nami już ostatnia kwarta tego chyba emocjonującego meczu. <laughs> Chociaż punktów jest trochę mało.
Mam nadzieję, że no kwarta trwa 5 minut, więc moim zdaniem
Chociaż no tak.
nie włączaliśmy długo, bo byście się zanudzili tym gameplayem. No widać, twarze zawodników są właśnie bardzo dobrze odwzorowane, nawet trenerów, drugich trenerów są odwzorowane właśnie bez zarzutu.
Tak, no to kibice też żyją, tak, tym meczem.
No i kibice są w sumie największe detale, najwyższe detale.
Tak. Wymagania nie są aż tak duże chyba.
Nie no, wymagania to właśnie są
Takie no...
no takie, gdzie taki komp, taki średniej klasy powinno na najwyższych detalach to pociągnąć.
Takie nieprzesadzone właśnie.
Wszystko działa właśnie płynnie w 60 klatkach. U mnie na przykład na tym laptopie, co prezentowaliśmy, mam recenzję jakieś 2 miesiące temu.
Tak.
Wszystko chodzi płynnie w 60 klatkach, na najwyższych detalach. O jest, zablokował tą fejka. Nie wiem, to jest właśnie chyba niższy poziom trudności, coś mi się wydaje, bo Miami strasznie buduje.
No i teraz coś forma mi spadła. Powiedziałbym, drastycznie mi spadła <laughs> celność rzutów.
Ale szczęście tam to prowadzenie jest, więc <laughs> można trochę błędów popełnić.
No, nie chodzi o to, żebym wygrał. Chodziło, żeby pokazać tą grę. Jak jeśli nie kupiliśmy w sumie bardzo późno, to ten filmik prezentujemy. Mogliśmy zdecydowanie wcześniej, ale
W stosunku do premiery to <laughs> trochę jeszcze stoją.
naprawdę późno. Ale może ktoś obejrzy ten filmik, to jeszcze może nawet kupi tą grę. Się przekona do niej. No, jeszcze 3 minuty do końca meczu. Raczej nie zanosi nam się na dogrywkę. O, tu wejście D-Wade'a są naprawdę...
Trzeba się postarać, żeby <laughs>
No, tak gra jak w realu, że bardziej wchodzi pod kosz niż rzuca z dystansu czy z pół dystansu. Wiadomo, w tej grze nie będzie nagle taki Dwight Howard kozłować. Wszystko jest właśnie fajnie
realnie tak wzorowo.
zgodnie z realiami.
No, Miami się już teraz zbliża.
Ma 6 punktów, bo było ponad 10, 2 minuty. Czy to wie, może Miami wygra. No, zobaczymy ostatnie 2 minuty i pół minuty. Upartego te trójki rzucam, ale teraz Sefolosza trafił.
<laughs> Udaje się.
Tu Westbrook ma niesamowite. Niesamowicie. Oj, zablokował alley-oopa. Chciałem tak ładnie zakończyć. Jakoś efektownie. No, też ma fintę straszną Westbrook. Że niesamowitą jak na swój wzrost.
Lecimy z kontrą.
Kontra. Troszkę NPK jest strasznie wolno. Widzicie, Wade go wyprzedził dosłownie w parę sekund, ale
Znów trójeczka i znów trafiona.
teraz udało mi się piłeczkę wybić. Może jakaś efektowna akcja na koniec.
No, prawie że.
No tak. Coś nie mogę w tempo wejść z tymi wsadami. Może teraz coś wyjdzie fajnego. Dobra, wolę trójeczkę sobie palnąć. <laughs> O, 15 punktów przewagi, już nic się nie może złego zdarzyć. Jakoś się da zablokować, coś nie udało się.
No, to już ostatnie sekundy meczu. Miami jeszcze próbuje.
Ten Westbrook sobie, Chalmers sobie tę piłkę odebrał skubaniec.
<laughs>
Może jakieś, pokażemy jakieś ruchy takie właśnie z piłką, jakieś crossovery właśnie. O, trzeba trochę czajone te, do końca też nie mam. Ale trójkę trafię. Chciałem zablokować, ale niestety piłka już była w kominie. Ostatnia trójka meczu trafiona, czy nie trafiona, nie trafiona. Zbliżamy się do końca.
I czyżby ostatnia akcja należała do nas, tak? I
Perkins za 3 rzuci, jak trafi za 3, to nie ma mowy.
nie udało się. <clears throat> Ale wygraliśmy.
No, wygraliśmy
<clears throat>
tak świątecznie. Kevin Durant zawodnikiem meczu.
Tak.
34 punkty, 3 zbiórki, 3 asysty. Więc dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy. Mamy nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia.
Do zobaczenia. Trzymajcie się.